Wiem, że ty przyszedłeś tutaj jako osoba towarzysząca Antka Królikowskiego. Skąd wy się w ogóle znacie? Kiedy się poznaliście?
A, <laughs> tak, z Antkiem poznaliśmy się no, jakiś czas temu, w sumie jakoś nie bardzo dawno, przez naszego wspólnego znajomego. No i jest to człowiek, który naprawdę w ostatnich czasach udziela mi bardzo dużo wsparcia psychicznego, generalnie moralnego takiego, po ukazaniu się tego dokumentu, w którym niestety została moja osoba pokazana w bardzo negatywny sposób.
No właśnie i pytanie, jak ty w ogóle zareagowałeś na to, gdy, bo Antek mi tutaj mówił, że któregoś dnia wstałeś i nagle stałeś się głównym bohaterem filmu. Moje pytanie brzmi, jak to jest być ochroniarzem oszusta z Tindera, po prostu?
Ciężko. Ciężko faktycznie, to dokładnie to było tak, że wróciłem do domu, odpalam Netflixa, którego bardzo lubię i nagle widzę dokumenty Oszust z Tindera, wchodzę, patrzę, a tam jestem ja. Usiadłem na tej kanapie i mówię, what the fuck.
Powiedziałeś, że ty otrzymałeś od Antka spore wsparcie, a Antek też musi się teraz zmierzyć z taką trochę medialną nagonką, krytyką. Wszędzie ludzie komentują jego życie prywatne. Czy ty mu w jakiś sposób pomagasz?
Staram się jak mogę, wspieram go jak mogę, tak? Natomiast no, sytuacja jest... No, ja się w jakiś sposób to nie chcę wtrącać też, ale wspieram go jako facet, wspieram go jako przyjaciel i mam nadzieję, że to wszystko zostanie jakby wyprostowane. No, jest postawiony w bardzo niezłym świetle i nie powinno tak być.